O, tutti frutti.
Gościem audycji Tutti Frutti jest Adam Dobrzyński, muzyczny dziennikarz radiowy i konferencjer. Witam cię pięknie.
Witam ciebie, Jarku, witam serdecznie tych, którzy nas oglądają i słuchają.
Wiem, że od dzieciństwa lubiłeś słuchać i to nie tylko muzyki. Po prostu lubisz słuchać i słyszysz.
Tak, no i podobno słyszę, faktycznie tata mnie zaraził miłością do słuchania jako takiego, czyli wszystko zaczęło się od listy przebojów programu trzeciego, kiedy lista przebojów wtedy jeszcze nie była w piątki, a była w soboty. I najpierw to było tak zwane słuchanie bierne, czyli słuchanie dla samego słuchania, poznawania i zapoznawania się z dźwiękami, z artystami, a potem już było takie bardziej czynne, nawet bardzo szybko czynne nastąpiło, zeszyt mały, taki jak do szkoły się nosiło i notatki po kolei, która piosenka na którym miejscu, z którego miejsca spadła, awans, nowość. To mnie bardzo, bardzo szybko zaczęło interesować.
I zapisywałeś to fonetycznie, czy znałeś angielski?
Ja skąd? Angielski bardzo długo jeszcze był mi nieznany. Ja go poznawałem słuchając. Nawet przez pierwsze parę lat nie wpadłem na pomysł, żeby sięgnąć po słownik polsko-angielski, żeby uczyć się tych słówek. Ja po prostu to...
Ja też był trudno dostępny w tamtych czasach.
No więc właśnie, no i zespół Europe był zespołem Europę.
Bo tak się pisze.
No i tak się jak pisało, jak się dowiedziałem, że tak się pisze, to tak mówiłem.
Aha.
Bo jakoś nie przyswoiłem sobie, jak zapowiadał dziennikarz, ten zespół na radiowej antenie, bo też słuchałem, oprócz trójki słuchałem też jedynki, bo jedynka miała taką bardzo fajną audycję też z nowościami w ciągu dnia, więc to było dla mnie takie okno na świat po prostu. Nie było radia Luksemburg, popularnego wówczas, bo to nie ta epoka, tylko szukałem w radiowym eterze tego, co było dostępne, co było ciekawe. Zacząłem tą gałką kręcić. Nie tylko było na jednej częstotliwości ustawione, tylko już na coraz większej ilości.
Czyli poszukiwania.
Tak, już zaczęły się poszukiwania bardzo szybko, bo to był rok mniej więcej 87, 88. To już był jakiś taki spory awans, bo w 1988 roku stworzyłem na wzór listy trójki swoją prywatną listę przebojów, którą do dzisiaj układam. Układam gorącą setkę każdego tygodnia. To jest niesamowite. Po co, komu to, na co? A mnie to bardzo interesuje.
Gigantyczna praca. Słowo poszukiwania akurat w odniesieniu do ciebie jest niezwykle adekwatne, bo ty wciąż czegoś poszukujesz z tego, co się orientuję. Wciąż odkrywasz nowe talenty. Oczywiście nie pomijając tych, którzy mają już spory dorobek na swoim koncie, ale tobie, dziennikarzowi muzycznemu, wielu wykonawców zawdzięcza otwarcie drzwi do szerszej działalności.
To prawda.
Już nie chcę używać słowa kariery, ale do takiej działalności zauważalnej.
Jak to powiedział Krzysztof Logan Tomaszewski, ja każdemu, komu uznam za stosowne, że warto, daję szansę. Jakby jestem takim oknem dalej.
No staram się tą misję w pewnym sensie realizować, bo to jest misja. To jest duża odpowiedzialność, która na mnie spadła, kiedy dostałem pierwszą mini audycję od Jurka Rowińskiego, szefa muzycznego na Myśliwieckiej. I on mi wtedy powierzył małą scenę młodych. I moim zadaniem było zapraszać młodych artystów z Mazowsza i prezentować ich w takiej krótkiej rozmowie, jak teraz rozmawiamy, nie w większej formie, ale takiej do 5 minut i potem to miało być puentowane utworem.
Staram się pomagać każdemu, komu uznam, że warto pomóc, a komu warto.
Warto artyście z prawdziwego zdarzenia, artyście, który jeśli jest debiutantem, moim skromnym zdaniem wydaje się coś może przekazać dalej, coś może osiągnąć, jest takim człowiekiem, który śpiewa, po prostu. Śpiewa, a nie uczy się śpiewać. Nie jesteśmy na etapie uczenia się śpiewania, tylko z tych, którzy już potrafią śpiewać, no wyciągam te smaczki. Stąd też zaczęto mnie zapraszać na festiwale muzyczne. Zasiadałem w jury przez wiele lat na festiwalu Młodych Talentów w Zamościu. I to było niesamowite, dlatego że tam zasiadałem z osobowościami. Zasiadałem z Ptaszynem Wróblewskim, zasiadałem przy jednym stole z Danucią Błażejczyk, która była zaproszona do oceniania młodych adeptów. I to było niesamowite, dlatego że artyści, którzy byli też wykładowcami, i ja, skromny dziennikarz, który wyciąga czasami za uszy tych, którzy debiutują i walczy, sugerując tym wielkim, że ja w nich widzę potencjał, że wydaje mi się, że drugi etap konkursu jest dla nich, bo wtedy może rozłożą skrzydła, może stres z nich zejdzie i usłyszymy to, czego nie pokazali na przykład w pierwszej części tego konkursu. I w większości przypadków mi się to udawało. Była też taka śmieszna sytuacja, bardzo, bardzo nawet sympatyczna. Wygrały ex aequo w jednym roku dwie dziewczyny i ewidentnie ta, która była druga na tym podium, ona mi nie przypadła do gustu. Ona się darła, ona nie pokazywała swoich walorów wokalnych, ona potrafiła śpiewać. Ona już była na 5. roku studiów na Wybrzeżu. Ale miałem wątpliwości i nie do końca zgadzałem się z tą decyzją wszystkich, żeby ona była też na pierwszym, ja ją widziałem na drugim miejscu. I nie zapomnę, jak po roku mniej więcej ona się do mnie odezwała i powiedziała, że ona pamięta, że nie była moją ulubienicą, ale nagrała piosenkę. I ona tą piosenką chciała mnie zainteresować, oczywiście, jeżeli będę zainteresowany. Byłem zainteresowany, bo usłyszałem w tym nagraniu duże podobieństwo do tego, co robiła Tina Arena w Sorrento Moon i w efekcie tego przekazania mi utworu było to, że po pierwsze wprowadziłem na radiową playlistę tę kompozycję, a po drugie znalazła się jako bonus na składance, którą wówczas wtedy publikowałem, Muzyka czterech stron świata. Były kobiety tu, kobiety tam i ona jako bonus, jako gość specjalny na tej pierwszej płycie zamykała ją.
W prosty sposób ta wypowiedź sugeruje następne pytanie, czyli można kształtować gusta muzyczne.
Absolutnie tak i mam wielki problem z naszą rzeczywistością, gdzie młodzież nie potrafi sięgnąć do radia. Nikt tego radia po prostu, jak mój tata, im nie zasugeruje. Mają internet, mają Spotify, mają platformy muzyczne, gdzie tak naprawdę na wyciągnięcie dłoni, uszu mają dziesiątki tysięcy nagrań. Każdego dnia one są publikowane. To jest bardzo fajne, bo mają wielką przewagę nade mną, nad tobą, gdzie tych płyt nie było, gdzie trzeba było dogadywać się, poznawać stewardesy, które przywoziły w swoich torbach płyty kompaktowe ze Stanów Zjednoczonych.
Albo marynarzy.
Albo marynarzy. No ja akurat stewardesy poznawałem i stewardesy, które latały do Nowego Jorku albo do Chicago i właściwie raz w miesiącu spotykałem się pod lotniskiem i pakiet płyt dostawałem. Najczęściej były to płyty z muzyką country notabene. To jest ciekawa sprawa.
Tak, do country zawsze miałeś pewien sentyment i to chyba pozostało w tobie.
Pozostało zdecydowanie tak.
Mhm.
Morgan Wallen kolejny tydzień na pierwszym miejscu w Stanach. Płyta już obgrana u mnie w audycji do granic niemożliwości. Podwójny album fantastyczny. No to jest wielka gwiazda za oceanem.
Nashville, Grand Ole Opry, tak.
Tak, tak.
<laughs>
Ale jeszcze to ewoluowało w drugą stronę, bo country, tak, to jest taka moja pieczęć, ale jeszcze jest druga rzecz, czyli Czechy.
Tak, i o Czechach na pewno też dzisiaj porozmawiamy. Natomiast chciałem cię jeszcze podpytać o radio, bo to słowo się bardzo często przewija w naszej rozmowie. No siłą rzeczy, bo jesteś radiowcem, jesteś dziennikarzem muzycznym, radio, dziennikarstwo. Dziennikarstwo i tutaj mamy niesamowitą okazję, bardzo wyborną okazję do tego, żeby powiedzieć naszym słuchaczom, tudzież widzom, że praca dziennikarza to nie jest tak, że przychodzisz na godzinkę i po godzince koniec audycji i do kasy, nie? Bo przygotowanie godzinnej audycji nieraz trwa niezliczoną ilość czasu.
No właśnie. Oj, bo to jest zupełnie analogia, myślę, do mojego zawodu, bo mój pierwszy zawód to nauczyciel. Po to poszedłem na filologię.
Jesteś polonistą.
Jestem polonistą, poszedłem na filologię polską na Uniwersytet Warszawski po to, żeby poznać słowo.
Mhm.
Nie tylko od strony mówienia, używania tych słów, ale pisania. Bo mnie to zawsze interesowało i stąd prowadzę muzyczny blog i wielokrotnie moje teksty były publikowane, jak nie w gazetach, w internecie non-stop są publikowane, ale nawet w książeczkach płyt. I to mnie bardzo interesowało, to poznawanie i to przekazywanie tej wiedzy dalej, bo wylądowałem wreszcie na pół roku w szkole, żeby zdać certyfikat, bo to już była ta nowa forma zostawania nauczycielem. Ale to Niejako przeniosło się na to, co robię z muzyką, czyli ja, będąc nauczycielem, no to zabiera się prace domowe do domu, na weekend, opracowuje się wykłady, czyli jest ta praca non-stop i wolny dzień od pracy nie jest wolnym dniem dla nauczyciela. Zupełnie jest tak samo w pracy dziennikarskiej.
Tak samo dla dziennikarza.
Nie ma czegoś takiego jak wolny dzień. No mogę sobie zrobić wolny dzień od muzyki, bo to się zdarza, bo jest za dużo. Bo bywa tak, że przez weekend potrafię przesłuchać 20 płyt albo i więcej, więc to jest płyta po płycie. W tym czasie gotuję albo sobie coś, jakieś notatki też wykonuję, ale płytę z odtwarzacza wyjmuję i wkładam następną i kolejną i kolejną. No więc jak każdy normalny, mniej więcej człowiek, jest w pewnym momencie przesyt i mogę się odseparować od muzyki w poniedziałek, ale wieczorem jadę do radia, żeby poprowadzić audycję i znowu jest muzyka.
Tak jest. A to słuchanie muzyki zajmuje wiele godzin. Z tego przesiewu wybierasz te perełki, wisienki na torcie, które później na antenie radiowej prezentujesz.
Tak, tak.
To już świadczy o czasie, który jest przeznaczony na przygotowanie audycji, ale oprócz tego to jest również literatura, zgłębianie literatury, to bywanie na koncertach, to też jest czasochłonne, aczkolwiek niezbywalne.
Mhm. Ja się wciąż nie mogę odseparować od koncertów, bo to mnie ciągnie. Jeżeli artysta zdaje egzamin na płycie i ta płyta mi się bardzo podoba, ja chcę poznać, jak on to wykonuje na żywo. Bo wielokrotnie było tak w przypadku i polskich artystów, ale i tych wielkich gwiazd, które debiutują całkiem niedawno na rynku muzycznym, że kiedy idzie się na koncert, jest absolutna porażka. Zespół jeszcze nie jest obegrany z materiałem, jeszcze się nie rozegrał, jeszcze się chłopaki nie poznali dobrze i na scenie różnie to bywa. Ja pamiętam pierwszy koncert zespołu White Lies, oni sami przyznali w wywiadzie, że pierwsza trasa koncertowa dla nich to była absolutna porażka, bo oni nie spodziewali się tego sukcesu, nie spodziewali się tego odbioru i ich zjadała za każdym razem trema. Oni nie potrafili sobie radzić i pierwsze 5-6 utworów zawsze psuli, po prostu. A to były te największe przeboje, bo od nich zaczynali, bo innych nie mieli.
<laughs> I tych przebojów akurat zarówno na ich koncie, jak i na koncie setek tysięcy innych wykonawców jest cała mnogość.
O, tutti frutti.
W audycji Tutti Frutti gościmy dzisiaj Adama Dobrzyńskiego, muzycznego dziennikarza radiowego i konferencjera. Wiem, że lubisz podróżować i odwiedzać miejsca totalnie niekonwencjonalne, w tym między innymi Czechy, które przewinęły się we wcześniejszej <laughs> części naszego spotkania.
O ogromie tej miłości mojej do Czech jest taka anegdota i nasze spotkanie wspólne z Ewą Farną w ubiegłym roku, kiedy wydała polską wersję swojego ostatniego albumu Umami.
I w pewnym momencie naszej rozmowy mówię: Ewa, wiesz, ja nie wiem jak ty, no ty mieszkałaś w Trzyńcu, nieopodal polskiej granicy, ja bardzo lubię Morawy, Śląsk od tej strony. Przechodzę przez most przyjaźni w czeskim Cieszynie, jestem po stronie czeskiej i zaczynam oddychać innym powietrzem. A ona mówi, no pewnie, bo jest w Trzyńcu huta, no to nie dziwne. Ja mówię, nie, to <laughs> chyba nie o to chodziło, ja po prostu tam czuję się swobodnie. Ona mówi, rozumiem, wie co mam na myśli. Ja mówię, wiesz, kiedy była pandemia, rok 2021, drugi rok pandemii, niby granice były zamykane, niby nie można było bez paszportu covidowego się przedostawać. Ja paszport covidowy miałem, ale teraz po latach mogę powiedzieć, że w przypadku Czech niekoniecznie był potrzebny, bo tylko raz mi sprawdzono, a właściwie na festiwal, kiedy wchodziłem, natomiast tak to była wolna, swobodna przechadzka mostem Wolności, Przyjaźni do Ostrawy bez problemu można było też samochodem jechać. Nie wiem, jak było w komunikacji, na przykład jak pociągami się podróżowało. Natomiast faktycznie samochodem pojechałem do Czech 25 razy, odwiedzając i te dalsze zakątki, i te bliższe, i właściwie Morawy wzdłuż i wszerz, bo tu jest bardzo dużo zamków, które mnie interesują, więc te zamki wszystkie musiałem pozwiedzać. W pandemii to było coś cudownego, kiedy obiekt niby zamknięty, otwierają nam podboje, wchodzisz do środka, kupujesz bilet i cały zamek jest do twojej dyspozycji, bo Czechy miały bardzo głęboki lockdown, a my nie.
Zwiedzanie indywidualne.
A jednak te ośrodki kultury były dostępne.
Mhm.
Ludzie poszli do pracy i tam zostali w tej pracy, no więc jak przychodził turysta, i to z Polski, z ogromną przyjemnością nas, wiesz, podejmowali i można było te zamki zwiedzać, więc jak wrzucałem zdjęcia na Facebooku, no to były takie bardzo ponure, bo piękne miejsca, a ulice, okolice, te zabytki, które zwiedzaliśmy, wszędzie żywej duszy tylko my. Więc to był unikat niezwykły i mówię Ewie, że słuchaj, byłem w Czechach 25 razy. A ona, o Boże, byłeś 2 razy więcej niż ja w Polsce.
<laughs> Będąc w tych niekonwencjonalnych miejscach zawsze, ale to zawsze kosztujesz lokalnych potraw.
<laughs> Tak to było. Podstawa. Absolutnie tak i czasami niekoniecznie te najsłynniejsze, tylko albo rozmawiam z lokalsami, albo sam przygotowuję się, przeszukując internet wzdłuż i wszerz, żeby coś ciekawego z tej karty wyłapać. Ale najczęściej to jest tak, że jeśli nie znam tego menu, nie znam tych jakby rzeczy, które by mnie powinny zainteresować, pytam kelnera po prostu. Tak jak byłem w Kłajpedzie i to jest ciekawa sprawa, poza sezonem, 1 kwietnia 2022, tak naprawdę miasto puste, turystów nie ma, turyści zaczynają się po majówce. Schodzę z hotelu, do taksówki już się zameldowaliśmy.
I proszę kierowcę, żeby zawiózł mnie na Starówkę. A on tak patrzy na mnie, a on mówi, ale Starówka jest tam. Ja mówię, wiem, ale chciałbym, żebyś mnie zawiózł, bo chciałbym chwilę porozmawiać. A to okej. No i przez przejazd przez most, potem przejazd na Starówkę, to była odległość niecałych 2 kilometrów. I mówię, żebyś mi opowiedział, co tu jest ciekawego do zwiedzenia, bo cały jutrzejszy dzień będziemy chodzili. Ja mówię, ja wiem, gdzie powinienem pójść, ale ty mi powiedz jako kierowca taksówki, gdzie warto zajrzeć, a przede wszystkim, gdzie o godzinie 23 mogę lokalne jedzenie z Kłajpedy wypróbować, jakąś dobrą rybę i tak dalej. A on mówi, o, no to będzie chyba problem, no bo jest późna pora, ale pojedziemy do takiej jednej restauracji, podjeżdżamy, no niestety drzwi zamknięte, ale mówi, ale jeszcze jest jedna na rynku i ona powinna być czynna. Wprowadził nas tam do tego znajomego swojego na rynku, okazuje się, że jak najbardziej jest czynna. Na zewnątrz siedziały osoby opatulone, bo to przecież był kwiecień, jeszcze w jakieś tam kurtki z podgrzewaczami, chłodzik i to 23, no to już całkiem jeszcze sympatyczny bardzo.
Jeszcze chłodzik. Mhm.
Temperatura była -1 wtedy. I on mówi, że przyjechali goście z Polski, czy jest szansa, żebyśmy byli obsłużeni? Tak, kucharz jeszcze jest. I zamówiliśmy cały zestaw specjałów. Słuchaj, jest godzina 1 w nocy, 1 kwietnia, to nie prima aprilis. Przychodzi kelnerka i pyta się, czy jeszcze byśmy chcieli coś domówić, bo kucharz czeka i jest ciekaw naszej opinii. No i oczywiście domówiliśmy.
No.
No, rachunek był niesamowity, jeden z większych, jakie zapłaciłem, ale absolutnie tego nie żałuję, bo okoń morski, zupa rybna z dorsza i z łososia, która była tam przyrządzona, nigdzie takiej nie jadłem.
Napawasz się smakami świata, a w domu też lubisz pitrasić?
Też, też. I te wolne weekendy, kiedy nigdzie nas nie podkusi, żeby się wypchnąć w świat czy w Polskę, to faktycznie siedzę. Najpierw idę na targ, tak jak będę szedł w najbliższą sobotę na targ niedaleko. Zrobię zestaw zakupów i wtedy kupując będę myślał, co będę gotował, co będę piekł.
Ale sam wymyślasz potrawy, czy bazujesz na gotowych?
Tak, tak. Nie, nie, nie. Wszystko jest od początku przygotowane przeze mnie. Teraz na święta zaserwowałem rodzinie jak zawsze schab pieczony, speklowany w czosnku z majerankiem. To jest takie moje świąteczne danie na Boże Narodzenie i na Wielkanoc przygotowuję. No i oczywiście śledzie z cebulką, z olejem rzepakowym. Podobno tak jak ja je robię, to nikt nie robi. Nie wiem, w czym tkwi ich...
Chyba się wproszę do ciebie któregoś dnia.
Ależ bardzo proszę. Był taki moment przed pandemią, że znajomi artyści zamawiali u mnie słoiki takie śledzika, bo kto spróbował raz, to podobno to już ten smak zostaje. A to jest kwestia tylko doboru odpowiedniego śledzia.
Czyli mogę o tobie mówić dziennikarz muzyczny, radiowiec, konferencjer, ale także gastronomik.
<laughs> Gastronomik, tak. Jeszcze z gastroskopią problemów nie ma, ale tak, Ta gastro też jest przymiłe.
Dobrze. Z innej trochę materii. Kino, teatr, filharmonia, czy raczej kluby muzyczne i koncerty rockowe na przykład?
No, pierwsze miejsce zdecydowanie mają koncerty. Filharmonia czasem, no, Dracula, Teatr Narodowy, no już zaliczony właściwie dzień po premierze. Czegoś takiego bym nie mógł przegapić. A do teatru opowiem ci, że złapałeś mnie, bo w teatrze może przed pandemią byłem ostatni raz.
No, to długa przerwa.
To on już niestety na tym traci.
Mhm.
Tak, ale to też się wiąże, myślę, z tym, że był taki moment w moim życiu przesytu, bo kiedy, zanim jeszcze zacząłem studiować, a byłem w liceum, tam wydawałem gazetę o nazwie Szkołek i wycieczka do teatru tym się skończyła, że się zakochałem, może bardziej zafascynowałem teatrem, Teatr na Woli, teatr dramatyczny. Bywało tak, że 3 razy w tygodniu byłem na sztukach różnych, więc to mniej więcej było takie preludium.
Normę masz wyrobioną.
Wprowadzenie było do tego, co było potem w życiu muzycznym, koncertowym, bo 3 koncerty w tygodniu, to betka, no to jest jakby norma. <laughs>
<laughs> A propos filharmonii, bo taki tytuł tutaj też się przewinął. Czy ty słuchasz czasami muzyki klasycznej?
Nie mam na nią czasu, więc śmiało mówię, że nie słucham, chyba że jest to fuzja z muzyką rozrywkową z jakiegoś powodu, albo było tak, że pisałem do gazety.
Albo rock symfoniczny na przykład, prawda?
A no to rock symfoniczny to jak najbardziej, ale nie jest tak, że do muzyki klasycznej specjalnie sięgnę, zajrzę, no chyba że Atom String Quartet nagrał płytę, tak? No to było siłą rzeczy i nie tylko słuchałem, ale i zaprosiłem chłopaków do studia, no to takie fuzje jak najbardziej.
Jesteś moim wieloletnim kolegą po fachu. Czy sądzisz, że w muzyce, jako dziennikarz muzyczny, radiowiec, czy w muzyce da się jeszcze zrobić coś nowego?
Każda płyta każdego artysty to jest coś nowego, ale niestety nie powstałoby bez tego, co było wcześniej. To jest jakby taka wypadkowa.
To naturalne w muzyce w ogóle, prawda?
To jest naturalne.
Jedno wypływa z drugiego, począwszy od źródeł jazzu aż...
Z drugiego. I tylko w ten sposób jak najbardziej oczekuję nowego. No, gdybym nie oczekiwał, to nie podniecałbym się dosłownie na nową płytę Lany Del Rey czy zespołu Depeche Mode, bo to były dwie najgorętsze premiery według mnie tego, zaryzykuję nawet półrocza, tym bardziej, że Andy Fletcher w ubiegłym roku zmarł i wszyscy byli ciekawi, co chłopaki zrobią bez niego. I ta płyta, jak tylko miałem tu akurat w streamingu do możliwości odsłuchania przedpremierowego, no to skorzystałem z tej przyjemności i tej możliwości. Więc pod tym względem te nowości do mnie trafiają i czekam z wypiekami na polikach. Tak jest, ale nie oczekuję, że będzie stworzony nowy gatunek muzyczny, bo to chyba jest niemożliwe.
Niemożliwe czasami staje się możliwe.
Za dużo było fuzji. Zwróć uwagę, że wszystko się już zmieszało, wszystkie style zaczęły przenikać i już Namysłowski przecież jazz rozwinął do granic też nieosiągalnych i zakochał się w góralszczyźnie, zakochał się w folku i to ile lat temu. No więc już nic nowego nie będzie.
Właśnie, przecież nawet z muzyki folkowej są czerpane pewne elementy.
A Skandynawowie już od lat zakochani w łączeniu folku z metalem, tą fuzję bardzo udanie sprzedają i to emanuje mocno też na polski rynek muzyczny, choć wiele gatunków nie ma wciąż takiego odwzorowania, przebicia, żeby te płyty się pokazywały, żeby ci artyści potrafili swoją fascynację przełożyć na ten swój język. Zespół bluegrassowy, folkowy stricte w Polsce mamy jeden, Kwiat Jabłoni. Nie ma drugiego. Karolina Jastrzębska odeszła trochę od bluegrassu, poszła w stronę muzyki bluesowej, nawet popowej.
To tak samo jak z Big Beatem. Ania Rusowicz w zasadzie jest jedyną, która nawiązuje do lat 60.
I jedyna, która jest. Absolutnie.
i do Big Beatu, i do tamtych klimatów. Zresztą robi to wybornie. To trzeba przyznać, że naprawdę jest mistrzynią w tej prezentacji, w kompozycjach oczywiście także.
Tak, a zespół folk metalowy, bo wchodzące powiedzmy w klimat związany z jakimiś wierzeniami, jakimiś legendami, to tu trochę tych zespołów jest więcej, ale folk metalowy, czysty zespół, no to Łysa Góra. I drugi do głowy nie przychodzi.
Marzenia Adama Dobrzyńskiego, albo marzenie największe.
W podróżach, w muzyce, w czym?
No nie wiem, co przeważy.
Wiesz co, nie wiem, no.
Czy to równoważne jest?
To jest tak, że tych marzeń, znaczy jak to było w tym powiedzeniu, że powiedz o swoich marzeniach Bogu, to cię wyśmieje, tak? To tak mniej więcej to szło.
Tak, tak. My planujemy, a Pan Bóg się śmieje.
No, więc tu nie, ale mam w tyle głowy pewne jakby hasła, pewne kraje, pewne miasta, które bym chciał odwiedzić i to sobie spokojnie jakby realizuję.
Tak?
Nie patrzę daleko do Afryki, bo to są jednak nie tylko finansowo chłonne, ale czasochłonne podróże. Ja jednak jestem nauczony od lat, pracując w mediach ogólnie, tak to możemy nazwać, że czasu mam mało, że mam weekendy tak naprawdę do dyspozycji i one są moje. Jeśli jadę na jakiś festiwal, dogaduję się z organizatorem, to albo zostaję jeden dzień dłużej, albo dzień wcześniej przyjeżdżam, żeby po danym miejscu, tym bardziej jak go nie znam, żeby sobie pospacerować, pospotykać się z ludźmi, pójść na próby. Tak, wtedy to jest tak realizowane, ale jednak jestem weekendowym zwiedzaczem, weekendowym podróżnikiem, więc stawiam na Europę i szczęśliwie w tej Europie mamy bardzo wiele jeszcze do zobaczenia. Tak sobie policzyłem, że i to nie tylko są akurat państwa europejskie, ale łącznie ja tylko 23 państwa odwiedziłem. To zobacz, ile jest przede mną. To jest takie marzenie, taka droga, nie zdradzając szczegółów, do zrealizowania.
Niektórzy nawet dwóch krajów obcych <laughs> nie odwiedzili, także wiesz.
Najzabawniejszy moment twojego życia zawodowego.
Nie wiem,
No bo w pracy radiowca zdarzają się takie anegdotyczne.
no są śmieszne sytuacje. Jedną z takich śmiesznych na pewno było to, jak moi koledzy się założyli za moimi plecami. Ja tego nie wiedziałem, czy zdążę wskoczyć na antenę na żywo. A o co chodziło? Chodziło o to, że wtedy był taki czas, że czytałem wiadomości dla kierowców, czyli byłem w części newsowej, tej, której zdecydowanie nie lubię, bo to jest rzecz, która jest pod dużą presją wykonywana praca. Tak, masz ten czas określony, masz audycję godzinną, dwugodzinną, masz nawet 15-minutową, wchodzisz do studia, rozmawiasz, wychodzisz. No jednak wiadomości są o pełnej godzinie, a wiadomości dla kierowców jeszcze nawet w połowie godziny. Czasami te informacje, tragiczne informacje spływają na tuż przed i trzeba to uwzględnić w swoją wypowiedź słowną. No i tak było. Akurat nie było tragicznej wiadomości, ale były bardzo różne, interesujące tematy. Ja szczęśliwie miałem przygotowany już swój tam zestaw informacji, które miałem słuchaczom przekazać, ale ewidentnie się zagadałem. I spojrzałem na zegarek, że było za 2. A na Myśliwieckiej, jak wiesz, pierwsze piętro i parter i dobiec do studia to troszeczkę jednak jest.
Tak.
No więc wyskoczyłem na tak zwanym speedzie, wpadłem do studia, do newsroomu i zobaczyłem spanikowane oczy dziewczyny, która miała czytać wiadomości, ale zanim miała czytać wiadomości, to miała mnie przedstawić. Ja zaczynałem od wiadomości dla kierowców. I ja cały czerwony tak wpadłem, a ona tak na mnie spojrzała. Dasz radę? Ja mówię, muszę. To ona mnie przedstawia, idzie dżingiel. Ja wtedy dwa oddechy i na przeponie przeczytałem do korespondenta pół minuty, które miałem przeczytać. Korespondent z Radomia swoje rzeczy przekazał, potem wrócili do mnie, ja już wtedy unormowałem swój oddech i dokończyłem te wiadomości dla kierowców, oddając potem mikrofon koleżance. Wyszedłem z tego newsroomu, wszedłem na górę, mówię, panowie, ale my już gadaliśmy, nie mogliście mi powiedzieć, przecież wy mieliście zegar przed oczami, a ja siedziałem tyłem. Nie, spoko, my się założyliśmy, czy zdążysz, czy nie. No i tam był wydawca. I pytam się wydawcy, no i co? Przegrałem.
<laughs> I tak wygląda praca dziennikarza, w tym przypadku dziennikarza radiowego.
<laughs> To tak było.
Takich sytuacji zdarza się naprawdę dużo, dużo więcej. O kulisach pracy dziennikarza radiowego, w tym przypadku muzycznego dziennikarza radiowego, rozmawiałem z Adamem Dobrzyńskim i za tę rozmowę bardzo ci dziękuję.
Też bardzo dziękuję i tak się pożegnam, jak się często żegnam na antenie. Do miłego posłuchania.
Polski FM Chicago.